Witam i szalom na Strażnicy Serca. Chciałbym dzisiaj przedstawić wstęp do książki Oblubienica Mesjasza, by tym zachęcić Was do kupienia tej książki. Dla tych, którzy szukają prawdy, to jedna z najważniejszych książek, oprócz Biblii oczywiście. Teraz zacznę cytować właśnie ten wstęp. Jego oblubienica w czasach ostatecznych jest samotna, opuszczona i zgnębiona na duchu. Samotność i zagubienie nie są w tym ostatnim czasie nigdy w sposób automatyczny skutkiem karzącego sądu, Bożego potępienia czy braku podporządkowania. Właśnie cierpienie związane z zagubieniem, bolesne doświadczenie samotności i odrzucenia, poczucie, że nigdzie nie jest się u siebie w domu. To wszystko według Pisma opisuje stan jego oblubienicy, jego wybranki w dniach, zanim on powróci. Według Pisma jego oblubienica cierpi w czasach ostatecznych z powodu ciężkiej depresji i potrzebuje uleczenia. Jest opuszczona i zgnębiona na duchu. Wydaje się, że to wprowadzenie w samotność jest jedną z ważnych lekcji dla jego oblubienicy w tym czasie. Jeśli jesteś teraz członkiem jakiegoś zboru i dobrze się tam czujesz, to jest to twoje miejsce. Może się jednak zdarzyć, że mimo częstej zmiany społeczności dręczy cię narastające poczucie, że nigdzie nie należysz. Wiedz, że zaliczasz się do być może najszybciej rosnącej denominacji na świecie. Do chrześcijan, którzy wierzą i żyją poza uznanymi kościołami. Najczęściej temu stanowi towarzyszy lęk, coś jest ze mną nie tak. Ponieważ osoby takie nigdzie nie znajdują miejsca, nigdzie nie czują się jak w domu. Jeżeli tak jest w Twoim przypadku, to przypuszczalnie Twoje miejsce nie jest w zborze. Być może znajdziesz na stronach tej książki odpowiedzi na pytania, które od dawna w sobie nosisz, a których nigdy nie odważyłeś się zadać. Może zobaczysz dzięki tej książce, gdzie przynależysz. Kolejna uwaga wstępna. Słowo Boga posiada szerokość, głębię i wieczność, którą my, ludzie, możemy pojąć tylko po części. Nie istnieje nigdy tylko jedna właściwa interpretacja Biblii. Pismo Święte Zawiera w sobie dużo, dużo więcej. Rabini uważają, że Pismo można interpretować na przynajmniej 70 płaszczyznach. Być może na stronach tej książki otworzą się przed Tobą płaszczyzny interpretacji, po których jeszcze nie stąpiłeś i z radością wejdziesz na nieznaną dotąd przestrzeń, na obszar Biblii dotąd nieodkryty. Czasy ostateczne charakteryzują się między innymi tym, że objawiane są rzeczy, które bardzo długi czas były zakryte. Jeśli żyjemy w czasach końca, to są to lata, w których rzeczy po części nagle znów zostaną objawione. Rzeczy nam zupełnie nieznane, ale przed wiekami już odkryte. Wesele Mesjasza będzie ostatnim wydarzeniem tej epoki. Tym razem i tym samym jest ono decydującym o wszystkim celem jego planów. Książka, którą masz przed sobą, pokazuje rzeczy z innej perspektywy niż liczne inne książki na temat czasów ostatecznych. Ta książka rozpoczyna swoją opowieść nie od Księgi Objawienia, lecz wychodząc od pierwszego słowa Pisma, stara się zatoczyć wielki łuk. Nie z perspektywy albo, albo. I nie chodzi o to, kto ma rację, a kto nie. Chodzi raczej o uzupełniający punkt widzenia, który pewne sprawy pokaże w innym, niecodziennym świetle. I ja mam tutaj taki bardzo dobry wiersz z Daniela 8, to jest wiersz 17. Wiedz, synu człowieczy, że widzenie odnosi się do czasów ostatecznych. Są to słowa anioła Gabriela do Daniela, objaśniającego znaczenie wizji. On zaś odpowiedział: idź, Danielu, bo słowa zostały ukryte i obłożone pieczęciami aż do końca czasu. Wielu ulegnie oczyszczeniu, wybieleniu, wypróbowaniu, ale przewrotni będą postępować przewrotnie i żaden z przewrotnych nie zrozumie tego, lecz roztropi, rozumiejąc. To jest Daniela 12, 9-10. Lecz roztropni zrozumieją. Przepraszam. To jest tyle. Chciałabym, abyście po prostu zauważyli tą książkę w wielu, wielu innych, bo jest ona naprawdę bardzo, bardzo cenna. Dziękuję Wam. Shabbat Shalom, a przede wszystkim dla tych, którzy jeszcze nie wierzą, dobrego czasu, a ci, którzy wierzą i spełniają przykazanie szabatu, błogosławionego szabatu życzę Wam wszystkim. To na razie.